Czasami w życiu fotografa, który zajmuje się trudnymi tematami, następuje przeładowanie i potrzebujesz gdzieś pojechać, żeby się po prostu zresetować, czyli potrzebujesz tak zwanych wakacji. Tak też było w naszym przypadku, bo pojechaliśmy na wakacje z Małgosią, a wybór tak nieprzypadkowo siadł na Maroko, gdzie zawsze chciałem pojechać i ten kraj dosyć dobrze znałem z fotografii Harry'ego Grouilleta, Bruno Barbeya, Jima Goldberga, ale jakoś nigdy nie mieliśmy okazji, żeby tam się wybrać. Planując wyjazd, zastanawiałem się, jaki aparat zabrać ze sobą. Nie za bardzo chciałem się taszczyć z moim średnioformatowym GFX-em 100S. Zależało mi na tym, żebyśmy zminimalizowali nasze bagaże do absolutnego minimum, zwłaszcza że musieliśmy zabrać elektryczny wózek Małgosi, który waży ponad 40 kilo i on już utrudniał logistykę. Więc wybór padł na najnowsze wcielenie aparatu FUJIFILM X-T30 trzeciej generacji. Okazało się, że aparat jest prosty w obsłudze, ma świetną jakość plików, całkiem nieźle wygląda, jest responsywny. Okej, wow, będzie to niezły zamiennik. Ale sam aparat nie robi zdjęć. Chyba dobrym wyborem było spasowanie go z zoomem, oczywiście od Fuji, XF16-50 ze zmiennym światłem, ale o ultrakompaktowej obudowie, lekki, cichy, z bardzo dobrym autofokusem i okazało się, że był to strzał w dziesiątkę. Naszą podróż zaczęliśmy od Marrakeszu, zwanego Czerwonym Miastem. I rzeczywiście to miejsce pulsuje czerwienią. Od piaskowych murów po światło zachodu i wszystko przeplata się w odcieniach ochry i rdzy. Sama Medyna tętni dźwiękami, zapachami, chaosem, który ma w sobie też niesamowitą harmonię. Jej wąskie uliczki to jest labirynt pełen przypraw, kolorowych dywanów, handlarzy, którzy nawołują cię do zakupów, niesamowitego światła, które wspaniale układa się na twarzach ludzi jak miękka tkanina. Jest to takie miejsce, w którym fotografia jakby dzieje się sama. Nie za bardzo musisz szukać kadru. Wystarczy, że będziesz szedł, patrzył i robił po prostu zdjęcia. Kolejnym przystankiem była Essaouira, miasto wiatru i bieli, gdzie mury mają kolor piasku, drzwi błękit oceanu, a w powietrzu czuć sól, spokój i niesamowity vibe.
Legenda miejska głosi, że w latach 60. było tu hipisowskie miasteczko, a Jimi Hendrix grywał na plaży improwizowane koncerty. Spacerując po wąskich uliczkach można mieć wrażenie, że świat trochę zapomniał o pośpiechu i może w sumie to dobrze. W takim rytmie działał też aparat X-T30 trzeciej generacji był trochę jak przedłużenie ręki. Lekki, intuicyjny i niemal zawsze gotowy. Jego piękny srebrny korpus i 26-milionowa matryca X-Trans dawała obraz, który miał w sobie niesamowitą analogową miękkość, ale też cyfrową precyzję. Trzecia wersja popularnej X-T30 bardzo pozytywnie nas zaskoczyła. Nas, czyli osobę, która zajmuje się zawodową fotografią, ma pewne wymagania co do pracy autofokusa i jakości pliku oraz totalnego amatora, który chce po prostu robić zdjęcia. Tyle i aż tyle. Zabrany przez nas aparat miał być po prostu, a może przede wszystkim prosty w obsłudze dla laika, bardzo lekki i poręczny dla osoby z niedowładem mięśni. Jednym z najlepszych feature'ów jest wyprowadzone na zewnątrz kółko zmiany symulacji filmowych, które niesamowicie usprawnia pracę z profilami kolorystycznymi. A największym zaskoczeniem okazała się symulacja filmu Reala Ace, posiadająca bardzo subtelną paletę tonów i która z miejsca podbiła nasze serca i skutecznie wyparła moje ulubione symulacje, takie jak Classic Chrome czy Nostalgic Negative. 90% zdjęć z tego wyjazdu zostało właśnie zrobione w tym profilu. Cała reszta została zrobiona tylko i wyłącznie dla porównania kolorów między poszczególnymi symulacjami. Dla mnie ten zestaw X-T30 trzeciej generacji i obiektyw 16-50 mm został idealnym fotograficznym notatnikiem podróżnika, też takim zaufanym towarzyszem, który nie przeszkadza, nie ciąży, nie denerwuje cię, nie rozprasza, po prostu jest. Maroko zostawiło w nas wiele obrazów. Ciepło zachodzącego słońca na czerwonych murach, powiew wiatru z nad oceanu, zapach przypraw i mięty. Ale najważniejsze, przypomniało, że fotografia to nie tylko praca, to sposób patrzenia na świat, czyli dokładnie to, czego potrzebowałem. Reset, światło, cisza między ujęciami i aparat, który po prostu był tam, gdzie patrzyłem.